Drogie siostry, drodzy bracia, drodzy przyjaciele, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten majowy, niedzielny poranek. I wszędzie tam, gdzie jesteście w domach, życzę Wam Bożego błogosławieństwa. 2 tygodnie temu mówiliśmy na temat ten, iż nastał wiosny czas. Mamy śpiewać, mamy się radować, mamy cieszyć się tym czasem, który Bóg nam darował. Ale też myślę, że ten czas wiosny to nie tylko czas radości dla nas, śpiewania naszego. Jest to przede wszystkim czas Bożego zasiewu. Dlatego też dzisiejsze kazanie nosi tytuł Siej dobre nasiona. To czas zasiewu, którego nie można przegapić ani przespać. Nie bez znaczenia jest również to, co mamy siać i jak mamy to robić, aby to przyniosło pożądany owoc i plon. Z całą pewnością znamy to słowo, które powiada, co człowiek sieje, to i żąć będzie. Ta prawidłowość życia, której nie można ominąć, ani też lekceważyć, czy zachowywać się tak, jakby nas ta zasada nie dotyczyła. Nie można też w żaden sposób oszukać losu i oczekiwać, że ta zasada nie będzie się sprawdzać w moim czy w naszym życiu lub działać inaczej niż ten naturalny porządek wszechrzeczy ustanowiony przez Boga. Co człowiek sieje, to i żąć będzie. Czy pamiętamy, w jakim kontekście apostoł Paweł przytacza tą zasadę? Przeczytajmy. Chciałbym czytać list do Galacjan, 6 rozdział, wersety od 1 do 10. Bracia, jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy macie ducha, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, bacząc każdy na siebie samego, abyś i ty nie był kuszonym. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Jeśli bowiem kto mniema, że jest czymś, będąc niczym, ten siebie samego oszukuje. Każdy zaś niech bada własne postępowanie, a wtedy będzie miał uzasadnione powody chlubu wyłącznie w sobie samym, a nie w porównaniu z drugim. Albowiem każdy własny ciężar poniesie. A ten, którego się naucza Słowa Bożego, niechaj się dzieli wszelkim dobrem z tym, który go naucza. I teraz bardzo istotny i ważny werset. Nie błądźcie, Bóg nie da się z siebie naśmiewać, albowiem co człowiek sieje, to i żąć będzie. Bo kto sieje dla ciała swego, z ciała żąć będzie skażenie, ale kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie żywot wieczny.
A czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Przeto, póki mamy czas, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Bardzo wyraźnie Słowo Boże ostrzega przed złym sianiem. Apostoł Paweł powiada: nie błądźcie, Bóg nie da się z siebie naśmiewać. Wiemy, że nie jesteśmy w stanie oszukać Boga. On wszystko widzi, wszystko słyszy, zna każdą naszą intencję. Nie jesteśmy w stanie nic ukryć przed Nim, ani zataić jakiejkolwiek myśli w naszych sercach. Boję się jednak, że w swojej pysze i hardości serca możemy naśmiewać się z Boga. Dzieje się to tak, gdy lekceważymy Jego wskazania, Jego słowo, Jego przykazania. Gdy próbujemy robić coś wbrew zasadom, które On nam przekazał, nie licząc się z Jego prawami, które od wieków ustanowił. W kazaniu, jakie wygłosił Pan Jezus nad Morzem Tyberiadzkim, mówi o czworakiej roli. Co ciekawe, Pan Jezus mówił w tej biblijnej przypowieści, że nie wszystkie wysiane ziarno przyniosło plon. Wszystko zależało od tego, na jaką glebę padło ziarno. Czy na dobrą glebę, czy też na glebę nieprzygotowaną do przyjęcia ziarna. Ani ziarno wysiane na drogę, ani na skalistym gruncie, a tym bardziej wysiane pomiędzy ciernie, nie mogło przynieść owocu. W przypowieści tej jednak mowa jest o wysiewaniu dobrego nasienia. W codziennym życiu i pracy rolnika nie jest tak, że on wyjdzie na pole, które najpierw trzeba przeorać, użyźnić, nawozić i przygotować do siejby, by teraz, kiedy wszystko jest gotowe, pójść i posiać złe ziarno. Czy możemy sobie to wyobrazić, że jakikolwiek rolnik będący przy zdrowych zmysłach przygotowuje pole do siejby, a potem siać zaczyna nasiona chwastów lub też inne niedobre nasiona? Albo czy rolnik może powiedzieć sobie tak: w zeszłym roku tak pięknie pole obrodziło u mojego sąsiada, może w tym roku będzie podobnie i moje pole wspaniale obrodzi. Nie będę nic robił, nie będę nic siał, może samo urośnie, może mi się poszczęści. Albo posieje to, co ma pod ręką, na przykład nasiona rzepaku i będzie oczekiwał, że wyrośnie piękna pszenica.
Nie, nie, to tak nie działa. Nie da się oszukać natury i prawa ustanowionego przez Boga. Co człowiek sieje, to i żąć będzie. W owym fizycznym wymiarze nikt z rozsądnych ludzi pracujących na roli nie ma co do tej zasady żadnych złudzeń. Nikt nie próbuje oszukać natury, bo po prostu tego się nie da zrobić. Bracia i siostry, ta zasada w świecie fizycznym, czy chcemy, czy nie chcemy, musi być przestrzegana, gdyż inaczej to Bóg będzie się śmiał z nas, a my będziemy oszukiwać samych siebie. Czy jednak ta zasada ogranicza się tylko do fizycznego świata przyrody? Oto jest pytanie. Czy apostoł Paweł, precyzując ową złotą zasadę, co człowiek sieje, to i żąć będzie, miał na myśli jedynie trud i pracę rolnika? Czy miał na myśli tylko świat fizyczny? Nie. Nawet nie fizyczna praca rolnika była przyczyną napisania tego fragmentu listu. Gdyby tak było, mówiłby o rzeczy oczywistej, z którą każdy człowiek musi się liczyć. Ale mówi w tym fragmencie Bożego Słowa o tej zasadzie przede wszystkim jako zasadzie w duchowym wymiarze. I tu cały problem. W duchowym świecie często próbujemy naśmiewać się z Boga i zupełnie lekceważyć oraz gwałcić Jego prawa. Często mówimy, a co tam, to moja sprawa, jak żyję, co robię, czy to jest ważne, co sieję, gdzie sieję, jak sieję, byle tylko mnie było dobrze i lżej na duszy. Nikogo wokół nie powinno interesować moje życie, ani ja nie muszę patrzeć na czyjeś życie. Wierzę, że wszystko się jakoś samemu poukłada i na pewno będę zbierał wspaniałe, dobre i dorodne owoce bez względu na to, co sieję wokoło. Czy jednak sądzimy, że Bóg da się siebie naśmiewać? Czy powinniśmy sądzić, że wolno nam bezkarnie siać to, co nam się podoba i to, co nam odpowiada, i nie będziemy z tego powodu ponosić żadnych konsekwencji? Czy sądzimy, że prawo siewu i zbioru odnosi się jedynie do tego, co wysiewamy w ziemię, a w sprawach duchowych ta zasada może być ignorowana? W ostatecznym rachunku krzywdę oprócz tego, że robimy ją innym, robimy przede wszystkim dla siebie samego. Bóg nie da się siebie naśmiewać. To, co człowiek sieje, musi pozbierać. To będzie żąć. W świeckim języku wyrażamy to poprzez liczne przysłowia typu: jak się pościelesz, tak się wyśpisz. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. Nawarzyłeś piwa, to musisz je wypić. Kto dołki pod kimś kopie, sam w nie pada. I tak dalej, i tak dalej.
Czy Biblia też mówi o tym złym, w duchowym sensie, sianiu i o ponoszonych konsekwencjach? Ależ tak, posłuchajmy. W przypowieściach Salomona w 6 rozdziale mamy słowo. Człowiek niegodziwy, mąż bezbożny, chodzi z fałszem na ustach, mruga oczyma, daje znaki nogami, palcami wskazuje, w sercu swoim chowa podstęp, ustawicznie knuje zło, sieje niezgodę. Dlatego nagle spada nań nieszczęście, w okamgnieniu bywa bez ratunku zdruzgotany. W tym samym rozdziale Bóg mówi o 6 rzeczach, które Bóg nienawidzi i o 7, które są dla Niego obrzydliwością. Jedną z tych rzeczy jest sianie niezgody między braćmi. Popatrzmy na inne rady mądrego Salomona. Salomon pisze: kto w swoim domu sieje zamieszanie, dziedziczy wiatr. A prorok Ozeasz dodaje, bo ci, którzy sieją wiatr, będą zbierać burzę. W Przypowieściach w 22 rozdziale jest napisane, kto sieje nieprawość, zbiera nieszczęście. Również w fragmencie, który czytaliśmy na początku, apostoł Paweł powiada, bo kto sieje dla ciała swego, z ciała żąć będzie skażenie. Oczywiście, podobnie jak w fizycznym sianiu, w duchowym działa ta sama zasada, bo czasem zapominamy o tym, że nie siejemy, by zbierać tyle samo, co posialiśmy. Oczekujemy, że posiane ziarno przyniesie obfity owoc, a więc zasada ta brzmi tak: więcej zbierzesz niż posiejesz. Wielki ogień zaczyna się od małej iskry. Małe kłamstewko może uruchomić lawinę kłamstw i oszustw, z których trudno się wyplątać. Pijaństwo zaczyna się często od jednego małego kieliszka. Przyzwolenie sobie na drobną kradzież skutkuje często tym, że staje się człowiek złodziejem. Jedna zła myśl zasiana w sercu urasta do potężnych wymiarów drzewa, które trudno wykorzenić. Małe słowo wypowiedziane w niewłaściwym czasie wywołuje potężną lawinę kłótni. Czy nigdy nie doświadczyliśmy tej zasady? Dlatego też Słowo Boże zachęca nas do dobrego siania. Sianie dobrego nasienia skutkuje dobrymi żniwami, dobrymi, wspaniałymi wynikami i efektami. Kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie żywot wieczny, powiada Paweł. Kto sieje sprawiedliwość, ma pewną zapłatę. Ktoś może powie tak: ja się tym nie przejmuję, nie jestem rolnikiem, nie uprawiam roli, nic nie sieję, nic nie zbieram, wszystko mogę sobie kupić w sklepie. Ale w duchowym życiu też nic nie sieję.
Czy to prawda? Nie. Żyjąc, siejemy i sieje każdy człowiek. Pytanie tylko, co sieje. Okazuje się, że najczęściej złe nasiona i złe rzeczy. Na pewno zauważamy, choćby z własnego życia, iż łatwiej człowiekowi jest siać złe niż dobre nasiona. Złego postępowania nikt specjalnie nie musi uczyć się. Ono jest w naszej naturze, gdzieś głęboko tkwi i kiełkuje. Nikt na przykład nie uczy malucha złych rzeczy, ale w piaskownicy nieźle potrafi przyłożyć łopatką drugiemu, kiedy coś mu nie pasuje. Kto go uczył złościć się albo krzyczeć? Złe nasiona tkwią w naszej grzesznej naturze i one zawsze będą objawiać, jak świadomie nie będziemy dbać o naszą glebę naszego serca, by wszelki chwast z niego wyrwać, a raczej by siać dobre nasiona. Jeśli nawet wydaje nam się, że nic nie siejemy, to czy sądzimy, że nasiona obojętności, niewrażliwości czy bezduszności są dobrymi nasionami? Bóg chce nas zachęcić do pięknej pracy, skutkującej wspaniałymi owocami, owocami godnymi Jego chwały, które będą dobrze służyć i nam, i ludziom żyjącym wokół nas. Niestety sianie dobrego nasienia to trudna praca. To praca pełna wyrzeczeń, zaparcia się siebie samego. To praca niewdzięczna i niedoceniona i niezauważalna przez innych. To praca wbrew naszej naturze, z którą trzeba się zmagać, aby ją przemóc. Biblia mówi, że to praca kosztuje wiele łez i płaczu i wymaga wielkiego trudu i znoju. Psalmista Dawid pisze: ci, co siali ze łzami, niech zbierają z radością. Kto wychodzi z płaczem, niosąc ziarno siewne, będzie wracał z radością, nosząc snopy swoje. Ten trud, te przeciwności, ta niewdzięczność ze strony tych, których chcemy czynić dobrze, sprawia, że często się zniechęcamy i zaprzestajemy dobrej służby siania dobrych nasion. Matka Teresa z Kalkuty wyraziła jedną zachętę, by czynić dobro mimo wszystko. Posłuchajmy wiersza właśnie pod tym tytułem Matki Teresy z Kalkuty, Mimo wszystko.
Matka Teresa z Kalkuty. Mimo wszystko. Ludzie są nierozumni, nielogiczni, samolubni. Kochaj ich, mimo wszystko. Jeśli czynisz dobro, oskarżą cię o egocentryzm. Czyń dobro, mimo wszystko.
Jeśli odnosisz sukcesy, zyskujesz fałszywych przyjaciół i prawdziwych wrogów. Odnoś sukcesy, mimo wszystko. Twoja dobroć zostanie zapomniana już jutro. Bądź dobry, mimo wszystko. Szlachetność i szczerość wzmagają twoją wrażliwość. Bądź szlachetny i szczery, mimo wszystko. To, co budujesz latami, może runąć w ciągu jednej nocy. Buduj, mimo wszystko. Ludzie w gruncie rzeczy potrzebują twej pomocy. Mogą cię jednak zaatakować, gdy im pomagasz. Pomagaj, mimo wszystko. Dając światu najlepsze, co posiadasz, otrzymujesz ciosy. Dawaj światu najlepsze, co posiadasz, mimo wszystko.
To właśnie sianie, gdy siejemy miłość, prawdę, przebaczenie, gdy siejemy nasiona sprawiedliwości, pokory, bezinteresowności, takie nasiona wydają wspaniały owoc. Nigdy nie spodziewajmy się dobrych plonów czy zbiorów, gdy posiejemy złe ziarna albo nic nie będziemy siać. Z kolei nie jest też możliwym, gdy siejemy dobre ziarna, by nie zbierać dobrych owoców. Czasem ktoś w zborze powiada, nie ma miłości. Pod czyim adresem są kierowane te pretensje? Oczywiście do innych, którzy powinni, jak sądzimy, powinni to robić. Ale to jest zupełnie fałszywy adres. To nie inni są temu winni, że na twoim polu nie wyrasta miłość. Ty jesteś za to odpowiedzialny. Jeśli dostrzegasz brak miłości, natychmiast powinieneś ją siać. Czy myślisz, że jeśli posiejesz miłość, zbierzesz zło? To byłoby wbrew Bożej zasadzie. Czasem mówimy, ale przecież ja nie robię tej osobie nic złego. Albo czy tu chodzi o to, by nic nie robić złego? Czy tu chodzi o to, by siać dobre ziarno? Cytowany fragment Bożego Słowa powiada: w czynieniu dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Przeto, póki mamy czas, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Dobrze czynić wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. I dokładnie o takich dobrych nasionach mówi apostoł Paweł w cytowanym dziś fragmencie Bożego Słowa. Wróćmy do tego fragmentu. Popatrzmy na werset pierwszy. Mowa jest o nasionach łagodności. W ocenie innych i w próbie poprawy innych. To jest ważne.
Wy, którzy macie ducha, pisze Paweł, to nie jest zadanie dla cielesnych chrześcijan. Nie bierzemy się za poprawianie innych, kiedy nie mamy ducha łagodności. Krzykiem i złością nie napominajmy drugiego człowieka. Najwyżej wtedy wywołamy reakcję przeciwną. Przy czym winniśmy patrzeć na siebie, by samemu nie być kuszonym. Co mówi werset drugi? Mówi o nasionach dźwigania ciężarów drugiego człowieka. To jest wypełnienie zakonu Chrystusowego. Łatwo czy trudno siać takie nasiona? A może takich nasion przeznaczonych do wysiewu w ogóle nie ma w moim spichlerzu? Wers trzeci i czwarty mówi o nasionach pokory i właściwej samooceny. Łatwiej nam badać postępowanie innych niż własne, porównywać się z innymi, szczególnie gdy dostrzegamy gorszych od siebie. Werset piąty to nasiona gotowości do noszenia własnych ciężarów. I to mówi słowo, bez narzekania, bez szemrania, bez oglądania się na innych. I w końcu werset szósty mówi o nasionach wspierania innych wszelkim dobrem. Patrząc na fragmenty Słowa Bożego, moglibyśmy dobrych ziaren jeszcze więcej wymienić. Jest ich znacznie więcej. To są ziarna cierpliwości, pokoju, radości, pocieszenia, uprzejmości, łagodności, wierności i wiele, wiele innych. Naszym więc zadaniem jest siać dobre ziarna. Taki zasiew jest błogosławiony przez Pana. Gdy siejemy złe nasiona, szatan, ten, który w nocy sieje kąkol pomiędzy pszenicę, zadba o to, by skuteczne, dobre ziarno wyparte zostało przez złe ziarno. On te złe ziarno pielęgnuje, podlewa, nawozi, by zło mogło się rozplenić i zagłuszyć wszelki Boży zasiew i dobrą glebę. Nie dajmy się jednak zwieść diabłu i jego podszeptom. Pozwólcie, że jeszcze krótko odniosę się do ostatnio modnej, lansowanej przez niektórych duchownych nauki na temat siania. Irytuje mnie sytuacja, gdy mówi się jedynie o pieniądzach czy też innych rzeczach materialnych. Kaznodzieje nawołują słuchaczy do siania swoich pieniędzy, dziesięciny czy innych ofiar, a nawet siania samochodów, zapewniając, że Bóg pomnoży zasiew stokrotnie. Niektórzy w swojej przebiegłości sądzą, że to dobry interes. Nawet próbują, czy to tak działa, a potem czują się sfrustrowani i zniechęceni, bo oczekiwali, że jeśli Bogu ofiarują 100 złotych, On odda im 1000. Ale to tak nie działa.
W swojej przebiegłości liczyli na dobrą odpłatę, ale ona nie przyszła. Liczy się bowiem nasza intencja, nasze serce. Człowiek, który jest szczery przed Bogiem, nawet jeśli coś czyni dla innych czy dla Boga, nie liczy na odpłatę. Nie robi tego z myślą, że to będzie mu się opłaciło. To nie jest myślenie Boże. Jeśli cokolwiek oferujesz innym lub Bogu, czyń to ze szczerego serca, nie czekając na odpłatę. Dlatego też Jezus mówi: lecz gdy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych, ślepych i będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić. Odpłatę bowiem będziesz miał przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oczywiście to tylko jeden z przykładów dobrego siania. W Biblii znajdziemy ich całe mnóstwo. Jeśli będziemy siać dobre nasiona, ten zasiew przez Boga będzie pobłogosławiony. W Starym Testamencie jest mowa o Izaaku, który siał w owej ziemi i zebrał w tym roku stokrotne plony, bo Pan mu błogosławił. Dobry zasiew Pan zawsze będzie błogosławił i to w stokrotny sposób. On oczekuje, że będziesz wysiewał jedynie dobre ziarna, które przyniosą błogosławiony owoc. A jeśli nawet tak się zdarzy, że nie będziesz owoców swojej siejby oglądać tutaj na ziemi, będziesz mógł zobaczyć efekty tego siania, gdy staniesz przed stolicą Chrystusową. Jedna z pieśni powiada: a na końcu swej podróży Pan koronę da. Jeśli przy nim wytrwasz wiernie, Pan koronę da. Tego się trzymajmy, tego bądźmy pewni. Niech Bóg nam błogosławi.